Multiplayer w Minecrafcie nie istniało od zawsze. Dawniej musieliśmy nacieszyć się tylko towarzystwem potworów. Dzisiaj poznacie kilka ciekawych rzeczy na temat multiplayer w Minecrafcie. Jeżeli takie filmy Ci się podobają, nie zapomnij zostawić kciuka w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał, aby nie ominąć żadnego filmu. Pierwsza wersja trybu wieloosobowego powstała w wersji zero zero piętnaście A Multiplayer Test jeden. Takich testów było pięć i po wielu próbach uporania się z problemami w końcu oficjalnie multi dodano ósmego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku. Zanim multiplayer pojawiło się w launcherze, czyli na wersji alfa, mogliśmy grać z innymi poprzez przeglądarkę na trybie Classic. To tam gracze wspólnie tworzyli swoje pierwsze epickie budowle. Później niestety przeglądarkowa wersja została usunięta. Na szczęście po kilku latach twórcy postanowili ją przywrócić i teraz każdy może w nią zagrać i to za darmo. Jeżeli już jesteśmy przy multiplayer, to chciałem was również zaprosić na mój serwer angularowo kropka p l. To tam możecie mnie spotkać, więc zapraszam serdecznie, staram się być codziennie. Kiedyś, jeżeli chcieliśmy zagrać z przyjaciółmi, nie było to tak łatwe jak dzisiaj. Po pierwsze, żeby postawić serwer, musieliśmy pobrać pliki i je odpalić na swoim komputerze. Gdy już to zrobiliśmy, potrzebowaliśmy dodatkowego programu, takiego jak Hamachi, który pozwala stworzyć wirtualną sieć LAN, dzięki której możemy połączyć się tak samo, jakbyśmy byli na tym samym łączu internetowym. Ewentualnie lepiej miały osoby, które posiadały zewnętrzny adres I P, który umożliwiał łączenie się bez tego programu. Na początku nie było jeszcze hostingów, gdzie każdy mógł taki serwer stworzyć. Ci bardziej doświadczeni stawiali serwery na tak zwanym dedyku, czyli maszynie, na której możecie postawić właśnie serwer, stronę czy co tam chcecie. Dla tych początkujących to jest bardzo skomplikowane. Sam mogę się pochwalić, że na początku dwa tysiące jedenastego roku miałem swój jeden z dostępnych w Polsce tylko kilku serwerów postawionych na dedyku, który działał całe dwadzieścia cztery godziny na dobę, a nie jak inne tylko do chwili wyłączenia komputera osoby, która go stawiała. Początkowo nie mogliśmy zapisać I P serwerów, to znaczy, no mogliśmy, ale tylko jeden. Jeżeli chcieliśmy wejść na inny, trzeba było zapamiętać lub zapisać stary. A warto wspomnieć, że większość starych serwerów nie miała domeny, czyli I P było zapisywane tylko numerkami, a nie na przykład jak mój, czyli angularowo kropka p l, co znacznie utrudniało zapamiętywanie. Przejdźmy może teraz do trochę nowszych wersji. Czy wiecie, że nie musicie czytać czatu? Naciskając kontrol plus B włączacie narratora który będzie czytał wszystko za was.
Ultra V I P, Title sto Właściciel, Angular Place Narrator, O F F.
Jednak polecam to stosować tylko na prywatnych serwerach, gdzie nie ma pluginów, ponieważ potrafi on czytać nawet nazwy rang, co bardzo przeszkadza. Teraz nie mamy problemu, aby napisać na przykład żądło, ponieważ wszystko ładnie widać. Jeszcze całkiem niedawno, gdy dodaliśmy polskie znaki, czy na tabliczkach, czy na czacie, to wyglądało to nieestetycznie. Dopiero po jakimś czasie polskie znaki zostały w pełni dodane do Minecrafta. Jeżeli będziemy chcieli wejść na niższą wersję niż jeden sześć, zobaczymy, że nie będzie wczytywało naszych skinów. To dlatego, że od tamtej pory zmienił się launcher Minecrafta, a wraz z nim została dodana nowa warstwa na skina, dzięki której możemy założyć sobie na przykład okulary i je ściągnąć. Alex, czyli żeńska wersja podstawowego modelu, została dodana bardzo późno, dopiero w wersji jeden osiem. Od tamtej pory wszyscy gracze, którzy nie mieli skina, otrzymywali losowo Alex lub Steve'a. Teraz oczywiście nawet jak na Minecrafcie Premium nie dodamy żadnego skina, to mamy opcję do wyboru, czy chcemy mieć model Alex, czy właśnie Steve'a. Różnią się one głównie budową ciała. Oczywiście żeński model jest szczuplejszy. W ustawieniach serwera mamy możliwość wyłączenia sprawdzania kont premium. Zostało to dodane przez Notcha, ponieważ uznał on, że nie przeszkadzają mu gracze, którzy nie zakupili Minecrafta. Po przejęciu gry przez Microsoft nie usunęli oni tej opcji, ale postanowili, że jeżeli ją wyłączymy, to nikt na serwerze nie będzie miał właśnie skina, nawet gracze premium. Głównie dlatego, że dodali wtedy tak zwane U U I D, czyli sprawdzanie graczy właśnie po specjalnych numerach przypisanych do kont premium. Jeżeli było wyłączone, no to oczywiście serwer nie mógł sprawdzić, czy ktoś ma zakupionego Minecrafta, dlatego nie wczytywał mu skina. Wcześniej wszystkie dane zapisywały się na nick, a dzięki wprowadzeniu tej zmiany mogliśmy zmieniać właśnie nicki. Wcześniej, aby mieć inny, trzeba było zakupić nowe konto. Cóż, aby gra wieloosobowa działała tak jak twórcy sobie marzą, musiało minąć sporo czasu i zapewne jeszcze sporo nowości nas czeka. Nie zapomnijcie odwiedzić mój serwer angularowo kropka p l. Są to wyspy na oceanie na wersji jeden piętnaście dwa i jeden szesnaście. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa pa!